Laudetur Jezus Chrystus. Na stronach Katolickiej Agencji Informacyjnej można znaleźć informacje o ostatnich wydarzeniach w Kościele belgijskim zatytułowaną Kościół w Belgii nie wprowadza błogosławieństwa par homoseksualnych. Czy rzeczywiście tak jest, jak próbują to zasugerować dziennikarze? Chciałabym, żebyśmy dzisiaj się temu krótko przyjrzeli. Zacznijmy może jednak od tego, że przeczytamy, czym jest błogosławieństwo, chociaż wydaje nam się to wszystkim oczywiste. Błogosławieństwo po łacinie benedictio, od benedicere, dobrze mówić, życzyć dobra, upraszać łaskę. I tu proszę zerknąć, wybrałam fragment z katechizmu Kościoła katolickiego. Od razu zaznaczę, że tam tych punktów jest więcej. Jak ktoś chce sobie szerzej poczytać o błogosławieństwach, to zachęcam, żeby, żeby sobie zajrzeć samemu. Punkt tysiąc sześćset siedemdziesiąt jeden zawiera między innymi takie określenie. Kościół udziela błogosławieństwa, wzywając imienia Jezusa i czyniąc zazwyczaj święty znak krzyża Chrystusa. No więc mamy tak, jest to jakaś prośba o łaskę. Co więcej, no samego jakby słowa błogosławieństwo w błogosławieństwie nie musi być, ani w treści, ani w tytule. I mamy też zaznaczone, że właściwie ten znak krzyża nie jest wymagany, że zazwyczaj jest, ale no, w domyśle może go nie być. A teraz zobaczmy, co jest w tym komunikacie. Wtorkowy komunikat biskupów Flandrii zawierał propozycję modlitwy z udziałem osób homoseksualnych, a nie błogosławieństwa par homoseksualnych. Potwierdził to rzecznik Konferencji Biskupów Belgii, ksiądz Tommy Scholtes. A teraz zerknijmy od razu, co jest w treści tej propozycji modlitwy, żeby to było konkretne. Boże miłości i wierności, dziś stoimy przed Tobą w otoczeniu rodziny i przyjaciół. Dziękujemy za to, że mogliśmy się odnaleźć. Chcemy być razem w każdej życiowej sytuacji. Mówimy z pełnym przekonaniem, że chcemy dzień po dniu pracować nad szczęściem dla siebie nawzajem. Módlmy się. Daj nam siłę, abyśmy byli sobie wierni i pogłębiali nasze zaangażowanie. Ufamy Twojej bliskości, chcemy żyć Twoim słowem, oddani sobie na zawsze. No tak, no ewidentnie tu nie ma mowy ani o sakramencie, prawda, ale mamy, proszę zobaczyć, no, o, o stałym związku, tak? Byśmy byli sobie wierni i pogłębiali nasze zaangażowanie, tak? I spójrzmy jeszcze na jeszcze jedną propozycję z tego samego zestawu biskupów Flandrii. Racz przyjąć i pobłogosławić ich życiowe plany, jak również wszystkich, którzy zechcieli się w nie włączyć, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
No, wygląda przecież jak błogosławieństwo, prawda? I jeszcze jedno, modlitwa wiernych za parę. Boże i Ojcze, otaczamy dziś N i N naszą modlitwą. Znasz ich serca i drogę, którą od teraz będą razem podążać. Spraw, by ich wzajemne zaangażowanie było silne i wierne. Niech ich dom będzie pełen zrozumienia, wyrozumiałości i troski. Niech będzie miejscem pojednania i pokoju. Niech miłość, którą dzielą, przyniesie im radość i sprawi, że będą służyć naszej społeczności. Daj nam siłę, abyśmy razem z nimi kroczyli śladami Twojego Syna, umocnieni Twoim duchem. Dla porównania fragment z błogosławieństwa w obrzędach sakramentu małżeństwa. Bóg Ojciec, niech was zachowa w miłości wzajemnej i zgodzie, aby pokój Chrystusowy w was zamieszkał i stale przebywał w waszym domu. No więc być może nie ma tu mowy, prawda, o czymś takim jak sakrament małżeństwa, ale zobaczmy, jak wygląda to oswajanie. To ewidentnie mamy do czynienia z błogosławieństwem. Są dwie osoby, tak? No więc jest para. Trudno tu nie widzieć pewnego odniesienia jednak do małżeństwa. Bo przecież nie spotykamy w kościele takiej sytuacji, że na przykład po mszy udziela się uroczystego błogosławieństwa parze przyjaciół, prawda? No, no, no nie jest to spotykane. Druga rzecz, no i tutaj już jest jednak dość szokujące, no to przecież to są osoby żyjące w grzechu ciężkim. To też nie należy do zwyczaju Kościoła, żeby publicznych grzeszników błogosławić po mszy świętej czy w ogóle w świątyni. Do tego jeszcze, no mamy, tak jak tam wskazałam w jednej propozycji, przecież znak krzyża, ewidentnie związany z błogosławieństwem. No jeśli coś chodzi jak kaczka i kwacze jak kaczka, to musi być kaczka. Mamy tu do czynienia z naprawdę niesamowicie bezczelną manipulacją. Moim zdaniem jest to zresztą już próba oswajania wiernych z sytuacją, w której Kościół tego rodzaju związki zaaprobuje. To nie ma znaczenia, czy to jest aprobata o charakterze sakramentalnym, ale ewidentnie jest to pokazanie aprobaty dla związku, tak jak powiedziałam, dwojga ludzi żyjących w grzechu ciężkim. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.